Cześć, nazywam się Tomek Jaroszek, a to jest podcast Nic za darmo. Rozmawiamy w nim prostym językiem o pieniądzach. Twoich pieniądzach. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć skomplikowany świat finansów i inwestowania, chcesz więcej oszczędzać i lepiej zarabiać, albo po prostu lubisz poszerzać horyzonty, to jesteś w dobrym miejscu. Znajdziesz mnie również na blogu i kanale YouTube'owym o nazwie Doradca TV. Wojna brokerów, czyli coraz niższe ceny usług maklerskich. Jest hossa, no to wszystko rośnie, a jak wszystko rośnie, to więcej ludzi zarabia i zaczyna się tym chwalić i dołączają nowi inwestorzy i znowu rośnie i znowu są nowi i się tak kręci i kręci, aż się pewnego dnia zrobi bańka, która pęknie i pewnie będzie spora korekta i bessa. Tak to w życiu bywa, ale na każdej gorączce złota zarabia kto? Ten, kto dostarcza łopaty i kilofy, czyli w tym przypadku hossy na rynku akcji bardzo ważni są pośrednicy, brokerzy i domy maklerskie. Doczekaliśmy się czasów, że domy maklerskie wręcz rywalizują o polskiego klienta. I dzisiaj spróbuję Wam przybliżyć nieco szerszy kontekst tego, co się aktualnie dzieje na polskim rynku i co z tego mamy my, klienci indywidualni, inwestorzy. W dzisiejszym odcinku nowe promocje domów maklerskich, solidna ofensywa na czwarty kwartał tego roku. Po drugie, skąd w ogóle nagle taka wojna cenowa? Skąd się to wzięło? Dla mnie to jest absolutnie najważniejsze, czyli przyczyna. Po trzecie, kto jeszcze myśli o polskim rynku oprócz tych polskich rodzimych graczy? No i jeszcze mały bonus. Dlaczego mają tu znaczenie kryptowaluty? Zaczynamy. Nic za darmo. Zaprasza Tomek Jaroszek. Dzisiaj temat bardzo bliski polskim inwestorom, dotykający wręcz samego procesu inwestowania, czyli nie tyle konkretnego rynku czy konkretnych instrumentów, ale właśnie tego, co mamy wszyscy, czyli tego, że logujemy się na konto maklerskie i musimy tego pośrednika wybrać, bo on jest niezbędny. Przecież ja nie mogę bezpośrednio na jakiejś giełdzie kupić akcji. Ja muszę skorzystać z konta maklerskiego. I tak się składa, że jako bloger, wcześniej dziennikarz, jestem dosyć blisko tych wszystkich wydarzeń, no bo po prostu znam się z tymi domami maklerskimi i mam dosyć szerokie spojrzenie na to, co w ogóle dzieje się na rynku. A że nie jestem pracownikiem jakiejś konkretnej instytucji, to jest mi łatwiej na to spojrzeć trochę z boku. Czyli co robią jedni, co robią drudzy, bo ci pierwsi zrobili, a co robią ci trzeci, bo boją się tych czwartych i piątych. I co w tym wszystkim robią ci zupełnie inni, których jeszcze na rynku nie ma, ale już planują wejście, bo dobrze rynek znają, bo na przykład na tym rynku byli jako inny podmiot. Jak to zwykle bywa, ta branża wcale nie jest taka duża, jak nam się wydaje, chociaż z poziomu ogólnopolskiego no, rynkiem jesteśmy bardzo dużym, Niby tych rachunków maklerskich mamy naprawdę sporo, ale jak spojrzymy w to, ile jest ich aktywnych, no to dalej szklanka jest do połowy pusta, czyli jeszcze przed nami długa, długa droga, zanim Polacy naprawdę będą intensywnie inwestować na rynku kapitałowym. W związku z tym dzisiaj pomyślałem, że przyda się taki trochę przegląd, kto, co, komu i przede wszystkim dlaczego, bo w gruncie rzeczy to jest dla nas najważniejsze, czyli czemu tak jest, że teraz widzicie coraz więcej reklam i te domy maklerskie tak bardzo nas uwielbiają i tak bardzo o nas walczą i co chwilę ktoś chce mi dać coś za darmo, albo obniżyć jakąś opłatę, albo może jakiś bonus dać. No generalnie dzieje się strasznie dużo, szczególnie na koniec roku. Spójrzmy najpierw nieco szerzej. Mamy hossę na GPW? Mamy. Mamy coraz więcej pieniędzy? Mamy. Mamy rosnącą liczbę rachunków maklerskich w zasadzie z miesiąca na miesiąc? Mamy. Ba, nawet giełda papierów wartościowych w końcu wychodzi na ulicę. Po wielu latach, wręcz zaryzykuję stwierdzenia unikania mainstreamu, znowu idąc ulicami dużych miast będziemy mogli zobaczyć notowania spółek na wielkich telebimach. Czyli trochę giełda budzi się do życia i próbuje nam wtłoczyć w to nasze codzienne życie to, że są rynki kapitałowe, to, że spółki, do których chodzimy zrobić zakupy, zatankować, założyć konto i tak dalej, no to są spółki, które tak naprawdę są na giełdzie, mogą nam płacić dywidendy, możemy być i klientem, i inwestorem. Przecież to się wszystko dzieje. Ale wydaje mi się, że trochę przez ostatnie lata zaniedbano ten wariant, w zasadzie bardzo prosty i coś, na czym budowano podwaliny akcjonariatu obywatelskiego, o czym wam kiedyś opowiadałem. Z dzisiejszej perspektywy to jest trochę lekcja historii, ale coś w tym jest, że później po zniechęceniu do tamtego układu nagle ta giełda nam się gdzieś tam zgubiła. Nawet słyszeliśmy przez moment, to chyba cytat z wywiadu, który padł u mnie, że giełda to jest taki trochę temat nie dla wszystkich, że to jest nawet, bym powiedział, taki dla arystokratów i ewidentnie nie do wszystkich, nie pod strzechy trafi rynek kapitałowy. Dzisiaj ewidentnie mamy odwrót od tego, że to nie jest jakaś zamknięta rzecz dla najlepiej zarabiających, dla najlepiej wykształconych, wręcz przeciwnie, giełda jest dla wszystkich i widać, że giełda budzi się do życia. Długa droga jeszcze przed nami, ale oczywiście warto to mocno odnotować. I no i jeszcze gdzieś w tle ten minister finansów, który jeśli faktycznie zrobi to OKI, tak jak zapowiada, no to prawdopodobnie kolejne setki tysięcy ludzi zrobią jakiś tam kolejny krok, żeby być bliżej różnych instrumentów. I jak to wszystko do siebie dodamy, to wychodzi nam generalnie trend dosyć wyraźny. Widzimy to my, widzą to domy maklerskie. A jak dziś wygląda ten obraz? Najbardziej pędzi oczywiście XTB ze swoją marketingową, rozpędzoną machiną i zakłada konto za kontem, bo oprócz sponsorowania sportu, pewnie często widzicie go w towarzystwie przeróżnych dyscyplin sportowych, w Polsce konta maklerskie to jest w dużej mierze przewaga mężczyzn, więc gdzieś ma ta strategia sens.
Jest sponsoring bardzo dużych kanałów YouTube'owych, są bardzo liczne współprace, nie tylko w mojej blogosferze finansowej, ale generalnie ogólnie coraz częściej to logo jest widoczne, co zresztą widać po raportach, jako spółka giełdowa pokazuje, jak dużo pieniędzy wydaje na marketing w Polsce i za granicą, ale przede wszystkim jest ta oferta handlu bez prowizji, która już od dawna działa i zbiera ogromne liczby z rynku. No i w końcu przy dołączeniu takich instrumentów jak IKE czy IKZE, to jest jeszcze jeden mechanizm, który znacząco nabija też liczbę rachunków, no bo jeśli chcemy mieć na przykład IKE, to musimy mieć też zwykły rachunek i to z poziomu zwykłego rachunku założyć dodatkowo IKE. Ha, a czemu tak, zapytacie? Czemu ja nie mogę po prostu założyć IKE w XTB? No bo IKE to jest z założenia i z ustawy narzędzie do inwestowania, czyli tam są zakazane ustawowo instrumenty CFD, które z kolei dla XTB są bardzo ważne biznesowo, więc koniec końców lądujemy z dwoma rachunkami. To wszystko pobudziło też mocno wokół konkurencję, no bo IKE można przenosić, czyli można nie tylko stracić potencjalnego nowego klienta, ale stracić solidnego swojego klienta zdobytego lata temu, który chciałby się przenieść. No i teraz rośnie nam jeszcze pasywna rewolucja w Polsce, bo widać to po danych. Naprawdę coraz więcej Polaków inwestuje pasywnie, tych, którzy mają konta maklerskie i budują samodzielnie te portfele. Tam widać zdecydowanie ten twist, kupują regularnie ETF-y, zaglądają do tego portfela nie codziennie, a na przykład 12 razy w roku. I z tego punktu widzenia wyszły dwa domy maklerskie, które dosłownie w odstępie chyba kilku dni ogłosiły podobne promocje, czyli handel ETF-ami bez prowizji do końca lutego w przyszłym roku w ramach kont właśnie emerytalnych trzeciego filaru IKE IKZE. No i zastrzeżenie, że może ta oferta zostanie przedłużona. I tu mówimy zarówno o BOŚ-u, jak i o mBanku. Czyli teraz nagle mamy trzy fajne rachunki maklerskie z ofertą akcji zagranicznych ETF-ów, a tego ciągle przybywa. I jak zajrzymy do tego, ile tych instrumentów jest, no to jak przeliczę na przykład nam Inwestomat, to łącznie XTB już ma 1788 funduszy ETF, w BOŚ-u 899, a w mBanku 544. No i koniec końców pamiętajmy, że większości z nas do szczęścia wystarczy kilka ETF-ów. Więc to są takie liczby, które robią wow, ale tak naprawdę nasze portfele to z reguły jest kilka instrumentów i wystarczy. Do tego mamy rosnącą popularność całej filozofii inwestowania w ETF-y, no bo jest już rozbudowany Atlas ETF, panowie zrobili kosmiczną robotę i nie trzeba nam zagranicznych serwisów. Nieskromnie powiem, że kończy mi się już solidny druk Bogla, czyli małej książki zdroworozsądkowego inwestowania. W zasadzie szykuje się nowe wydanie na przyszły rok. No pozmieniało się. W zasadzie w tym temacie brakuje, jeśli chodzi o zagraniczne ETF-y w ramach emerytur, to chyba tylko Santandera, jeśli mnie pamięć nie myli, bo też solidne IKE IKZE, tyle tylko, że bez tej oferty, więc trochę nam w tej stawce zostaje poza podium. No i swoją drogą, jak ktoś nie potrzebuje zagranicznych ETF-ów, to i tak jest super, bo rozrasta się oferta od Beta ETF i mamy coraz więcej ETF-ów polskich, czyli na giełdzie papierów wartościowych, czyli dostępnych wszędzie. Więc nawet jak nie mam dostępu do ETF-ów zagranicznych, to mam całkiem bogatą ofertę ETF-ów polskich.
No fajnie, ale czemu te promocje są tak mocno nakierowane na IKE i IKZE? Powodów jest kilka i wcale nie chodzi o myślenie o biednym polskim systemie emerytalnym. Absolutnie to jest najmniejsze zmartwienie domów maklerskich. Generalnie jest duży potencjał, bo dla każdego domu maklerskiego klient z IKE czy IKZE to jest klient o tyle fajny, że zostaje na długie lata i ładuje tam kasę rok w rok do tych rachunków. I tu trzeba się postarać, żeby go stracić na rzecz innego domu maklerskiego, no bo kto lubi przenosiny całych rachunków ze wszystkim, z formalnościami, z tym, co na tym rachunku jest i tak dalej. I dane są tutaj klarowne, czyli najwięcej pieniędzy na rachunki emerytalne wkładają właśnie inwestorzy, którzy wszystko robią samodzielnie. Z tego punktu widzenia IKE i IKZE maklerskie to są po prostu rachunki z kasą. Po drugie, domy maklerskie z zapleczem bankowym mają trochę inne podejście do rynku niż te firmy czysto inwestycyjne, no bo banki mogą konwertować swoich własnych klientów. Taki na przykład mBank jest chyba tego najlepszym przykładem, bo jest bankiem ogromnym. Naprawdę ogromna liczba klientów z kontami osobistymi, którzy już są wewnątrz banku. Oni już tam przesyłają pieniądze, oni już tam mają kredyty, oni są już z tym bankiem mocno związani. Teraz trzeba ich namówić, żeby założyli tu jeszcze produkt inwestycyjny, a nie poza bankiem, czyli żeby zostali w IKE czy IKZE, ale tutaj, a nie gdzie indziej. I po trzecie, jeśli wejdzie OKI, to ono będzie trochę IKE naturalnie kanibalizować. Szczególnie wśród młodych inwestorów, czyli tych pierwszych klientów, którzy zaczynają inwestować i zostają z produktem na długo. I ja wiem, że może to OKI w ogóle nie wejdzie w życie tak jak powinno, albo to będzie projekt popsuty przez polityków na etapie budowania ustawy, jasne. Ale jeśli coś z tego zostanie i ten 25-latek zapyta mnie za rok, od jakiego konta warto zacząć, to naturalnie pewnie OKI będzie tym pierwszym wyborem i dopiero jak pojawią się solidne nadwyżki i w zasadzie to myślenie długoterminowe, no to zaczniemy się nad tym solidnie zastanawiać. No bo fajnie się mówi o IKE, jasne, ale OKI nie ma żadnych ograniczeń. Czyli ja mogę włożyć tam pieniądze i w razie czego za kilka lat je wyjąć. Nie mam tego czynnika, który przeraża najmłodszych w IKE, czyli dwudziestolatek, który słyszy, że coś będzie w wieku 60 lat. Sami rozumiecie, zależy ile macie lat albo jak pamiętacie swoje podejście do tych produktów. No 40 lat odkładania pieniędzy gdziekolwiek to jest dosyć abstrakcyjne myślenie dla młodego człowieka. Więc OKI będzie kanibalizować IKE, jeśli faktycznie wejdzie w takiej formule, chociaż OKI nie jest związane z emeryturą kompletnie. No ale nadal to wszystko są dobre wiadomości, bo to, że będziemy mieć więcej dobrych produktów, to generalnie no nie jest zła wiadomość. Będziemy mieć jeszcze większy wybór i jeszcze lepszych produktów, więc same dobre wiadomości. Polski inwestor ma w czym wybierać. Więc ja trzymam kciuki, że jeśli w ogóle jeszcze nie macie IKE czy IKZE, to w tym roku skorzystacie z jakiejś tam oferty i założycie swoje pierwsze i zaczniecie budować portfele długoterminowe, bo to się po prostu opłaca. Ale skoro polski rynek jest tak ciekawy dla domów maklerskich i rośnie nam ta pula inwestorów, no to oczywiste, że my nie żyjemy w próżni. To widzą inni gracze. I już od kilku lat co jakiś czas pojawia się ktoś nowy, a teraz pojawia się ktoś duży i groźny z perspektywy polskich firm. Ale po kolei.
Dla Interactive Brokers w Polsce my trochę jesteśmy za mali. I od wielu lat już niespecjalnie się nami interesują, czyli jak ktoś bardzo chce założyć tam konto, to już pewnie je ma. A pamiętam takie czasy i dlatego o tym mówię, że polskie domy maklerskie bardzo obawiały się plotek, które krążyły po Warszawie, że Interactive chce w Polsce otworzyć solidne biuro. Nawet była taka plota, że blisko giełdy, że przy Książęcej coś będą otwierać, no ale jedynie na plotkach się skończyło. I ja jednak zapamiętałem ten nastrój wśród polskich domów maklerskich, kiedy mówiło się o Interactive, no bo jak to wejdzie ktoś tak duży, z tak korzystną ofertą, z tak dużym dostępem do instrumentów, może lepiej nie, bo to jest taka konkurencja, która naprawdę ma duże, duże możliwości. No i skończyło się na plotkach. Poza tym jeszcze w Polsce jest Lynx Broker, czyli funkcjonalność Interactive, ale z polską obsługą, przez to nieco drożej niż bezpośrednio. No i faktycznie taki Interactive to jest zawodnik najwyższej wagi. No swoją drogą pamiętam, jak się uśmiałem, że zakładałem konto w Interactive lata temu i w ankiecie zaznaczając, że zaczynam od kilkudziesięciu tysięcy dolarów, no od razu z automatu zostałem uznany za taką drobnicę, że prawie mnie tam nie widać. To był taki poziom mikroinwestor, no bo taki ludzik spoza Stanów, który tam nawet 100 tysięcy dolców na starcie nie ma, no wpadłem po prostu w zakładkę mikroinwestor. Więc dla równowagi wtedy ta kwota startowa stanowiła raczej większy portfel według badania Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych. Więc jest ta przepaść kapitałowa. Nie chodzi o to, jak dużo klientów, ale co oni mają na rachunku. Tam są rachunki rodzinne, prowadzone z pokolenia na pokolenie. Więc nasz rynek z tego punktu widzenia no ma jeszcze lata po prostu do nadrobienia. Ale idziemy dalej. Dużo lepiej radzi sobie w ostatnim czasie Saxo Bank i sam nie jeden raz polecałem wam ten rachunek, bo też mam tam konto i zrobili kawał dobrej roboty z wejściem na nasz rynek z taką solidną polską obsługą. Ale tam są często większe portfele. Jest ta dywersyfikacja, że dobra, fajnie, to ja część inwestycji chcę mieć poza polskim systemem finansowym. No i jest jeszcze Freedom24, który co chwilę wyskakuje z jakąś nową promocją i jest kilku brokerów, którzy nawet na potrzeby tego zmieniającego się świata dorzucili do swoich korowych CFD instrumentów, jak nie akcje, to ETF-y, żeby tylko troszkę ubrać swój wizerunek w coś nie dla spekulanta, ale też dla inwestora. Więc to się też trochę zmienia. I wydawałoby się, że trochę nie ma usług, gdzie można wskoczyć od kilkuset złotych i zacząć sobie budować pierwsze inwestycje w takim nowoczesnym wydaniu, no bo apka, ale tutaj całkiem dobrze okopał się Revolut, który no jednak zaczynał jako taka aplikacja dobra na wakacje i ja przyznam, że mnie to totalnie urzekło. Ja byłem wielkim fanem Revoluta od samego początku. Z moim Revolutem zwiedziłem solidnie kilka krajów, ale już ta część inwestycyjna mnie nie urzekła i może dzisiaj musiałem zrobić kolejne podejście do tematu, żeby coś więcej o tym powiedzieć, ale kiedyś pamiętam, że nie byłem jakiś super przekonany, kiedy z tym wystartowali. No i dalej mało.
Więc te polskie domy maklerskie, czego one mają się bać? Gdzie ci nowi zawodnicy? Otóż oni już idą. W zasadzie to oni już nawet nie pukają do polskich drzwi, bo oni już tu weszli, ale jeszcze w miarę po cichutku. Idą z USA i idą z Niemiec. I oni zawalczą o portfele setek tysięcy inwestorów, tak mi się wydaje, jeśli nic się w ich strategii nie zmieni. To wydaje mi się, że jest coś, czego mogą się obawiać polskie domy maklerskie i w zasadzie wszyscy ci, którzy dzisiaj oferują przeróżne promocje, bo musicie też wiedzieć o jednej rzeczy. Pod kilkoma względami taka rywalizacja o polskiego klienta podmiotów z przeróżnych krajów bywa nierówna. Polski dom maklerski ma zasadniczo więcej obowiązków i obostrzeń, co ten zagraniczny, działający w Polsce na licencji. I taki najłatwiejszy przykład to jest program partnerski, który w zasadzie został trochę ubity przez Komisję Nadzoru Finansowego. Czyli ja na przykład mogę chwalić jakiś dom maklerski zagraniczny i podrzucić wam link partnerski i dostanę wtedy za otwarcie konta prowizję, tak jakby w modelu, który jest znany jak polski internet. Natomiast w polskich bankach ten model rozliczania w ten sposób już został wyeliminowany, więc ten broker musi indywidualnie negocjować współpracę, przeróżnie ją rozliczać, na to są przedziwne pomysły. No i prosty przykład, że nagle polski dom maklerski nie może mieć zwykłej, normalnej afiliacji taką jak ma cały świat, ale ileś tam podmiotów cypryjskich startuje od razu, dobra, to kilkaset euro za klienta, dziękuję, do widzenia. Warto mieć to na uwadze. Ja się trochę zagadałem, ale dalej nie powiedziałem, o kogo chodzi, bo obydwa rachunki aktualnie testuję i postaram się jeszcze w tym roku dowieść recenzję jednej i drugiej aplikacji, może nawet uda się coś porównać. Jeden zawodnik to jest Trade Republic. I przyznaję, że sama firma arcyciekawa, nie znałem tej historii tak dokładnie, a chyba powinienem, to jest niemiecki fintech i on właśnie wszedł do Polski i Polska to jest pierwszy rynek poza strefą euro, gdzie oni w ogóle przyszli. I to jest spółka, która oferuje platformę inwestycyjną, bajecznie prostą w obsłudze i uwaga, nie ma tam w tle żadnych CFD, nie ma tam żadnych kontraktów, nikt nie chce nas namówić do ostrej spekulacji opcjami, wręcz przeciwnie. Oni akurat chcą, żebyśmy wyjęli telefon, zaczęli budować swój pierwszy portfel w oparciu o ETF-y, akcje, kryptowaluty, czy nawet zaczęli oszczędzać, a później pomyśleli o inwestowaniu. Więc to jest taka oszczędnościowo-inwestycyjna opcja. I ten fintech ma absurdalne wskaźniki jako sama firma, bo zatrudnia ledwie ponad 600 osób, a leży tam już prawie 150 miliardów euro w zarządzaniu, więc no nieproporcjonalnie olbrzymie pieniądze. Rozwija się dosyć szybko, bo jest to dosyć młoda firma. Oczywiście boom przeżyła w czasie pandemii, gdzie wykorzystała ten czas fantastycznie, gdzie po prostu ludzie chcieli więcej inwestować i a Trade Republic przyszedł, dobra, tak to u nas działa, prosta oferta, proste warunki, spróbujcie i zaskoczyło. Apka oferuje bardzo płaską prowizję i niską za transakcję, ale nie ma co chwilę jakiejś tam promocji i tak dalej, po prostu wszystkie zasady są równe dla wszystkich.
Oprocentowane środki są na ponad 4%, znowu bez żadnych ograniczeń. I wszystko jest pod parasolem niemieckiego regulatora. I zaczyna się teraz rywalizacja naprawdę solidna. Ja przyznaję, że nie mogę się jeszcze przyzwyczaić kompletnie do aplikacji i ciężko mi idzie ten test, ale to też ze względu na to, że ja w ogóle nie lubię inwestycyjnych aplikacji, więc jestem tutaj takim dziadersem maklerskim, bo lubię się zalogować na konto maklerskie na dużym monitorze, zobaczyć, co tam się na tym koncie dzieje, kliknąć jakieś transakcje, rozłożyć wykres, przeanalizować jakiś raport, zamknąć i wrócić tam za ileś dni albo tygodni. Więc niekoniecznie bawi mnie, że muszę wykonać wszystkie transakcje z telefonu tu i teraz, bo najchętniej nie miałbym tych aplikacji w telefonie, ale często ze względów bezpieczeństwa muszę je mieć. Jest to oczywiście kwestia tej autoryzacji i tego podwójnego zabezpieczenia, żeby te konta były jak najbezpieczniejsze. No a faktycznie te powiadomienia push w aplikacji czy różnego rodzaju dodatkowe zabezpieczenia oczywiście mają dużo większy sens niż samo zwykłe, proste hasło. Co jest ważne, to nie jest mały broker, który wskakuje i skusi nas promocją z 10 gwiazdkami w regulaminie. Jest to bardzo szybko rozwijający się fintech w Europie i jeśli już trafiliście na przeróżnych instagramerów, którzy reklamują apkę, no to już wiecie, że kampania pozyskująca polskich klientów zasadniczo się zaczęła. Ja dopiero testuję i mocno obserwuję, ale jestem bardzo ciekaw, co z tego będzie i do czego się dokopię. Natomiast drugi zawodnik, który też już zainstalowany na telefonie sobie siedzi, on już dostał trochę miejsca w jednym z podcastów a propos ich produktowego pomysłu, czyli tokenizacji w zasadzie wszystkiego, co się da. To jest oczywiście Robinhood. I Robinhood, który nawet nie tyle co wchodzi do Polski, a wchodzi hurtem do całej Europy, więc naturalnie on będzie walczył ze wspomnianym Trade Republic i wszystkimi lokalnymi instytucjami i Revolutem. I nie będzie też łatwo, bo będzie musiał się dostosować do europejskiego prawa, ale jakby nie patrzeć, jest to potężny big tech amerykański z gigantyczną kapitalizacją, a coś w tym jest, że my jako Europa jesteśmy bardzo podatni na big techy zza oceanu. I teraz uwaga, bo powiedziałem, że jest jeden ważny temat, czyli kryptowaluty, co trochę nie pasuje teoretycznie do tematu programu, a jednak obie instytucje, które teraz wchodzą, mają jedną potężną przewagę nad dosłownie wszystkimi innymi. Oni mają kryptowaluty i to nie takie udawane syntetyki czy tam instrumenty oparte o kontrakty. Nie, nie, nie. Oni mają pełne krypto. I tym sposobem mogą być naturalnym kierunkiem dla klientów, którzy w Polsce krypto mają i od wielu lat wszystkie instytucje skutecznie ich olewają. No bo nie można, bo KNF, bo compliance, bo dział ryzyka nie pozwala i tak dalej. No to tutaj pozwala. I oferta jest o tyle imponująca, że to nie jest jakiś trzeci świat, gdzie trzeba wysłać pieniądze z duszą na ramieniu na inny kontynent, tylko mamy tutaj gigant instytucję amerykańską podlegającą pod SEC, No i mamy niemieckiego sąsiada, który jak się okazuje jest dużo bardziej elastyczny pod względem kryptowalut niż nam się wydaje. Ten niemiecki regulator jest bardzo otwarty na to. To a my dalej jesteśmy tam, gdzie byliśmy, chociaż już mamy dwa sposoby, jak w Polsce zainwestować legalnie, normalnie w bitcoina w ramach instytucji finansowej i nie będzie to zagraniczny instrument, więc coś tam drgnęło, no ale nijak się to ma do oferty, która jest u zachodniego sąsiada. I dlaczego o tym mówię? Bo nawet jeśli to dzisiaj nie ma jakiegoś gigantycznego znaczenia, bo większość Polaków chce, jak zaczyna konto maklerskie, to chce ETF-a i Nvidię, Apple'a i coś tam jeszcze, ale jak silna hossa na przykład na mniejszych kryptowalutach wraca i wraca ta mania, że każdy chce szybko zarobić na kryptowalutach, no to to jest potężna przewaga wobec polskich instytucji. Załóżmy sobie czysto hipotetycznie, że za 2 lata zacznie się super hossa i nagle pierwsi klienci będą budować swoje portfele, no bo krypto i tak dalej, wiadomo. I może przy tym jakieś akcje, może przy tym jakieś ETF-y, no ale najważniejsze, żeby dostęp do krypto był fajny. No i nagle Revolut, Trade Republic i Robinhood będą ich witać z otwartymi ramionami, a polskie domy zaproszą tak naprawdę do odszukania ETF-a od bety. No i już. Zaryzykuję, że dla fanów krypto to będzie super ważny argument i w długim terminie może być to jakaś taka solidna zaleta na tym rynku dla dwóch zawodników, którzy dopiero wchodzą. No i z tej wielkiej dwójki na ten moment bliżej mi do tego niemieckiego zawodnika, chociażby ze względu na prostą zależność. No ja już jestem uzależniony totalnie od amerykańskich big techów do tego stopnia, że chyba aspekt inwestycyjny zostawiłbym na starym kontynencie. No bo wiecie, mam iPhone'a, jeżdżę Uberem, mam komputer z Windowsem, Gmaila, Gemini'a, OpenAI'a, Twittera, Facebooka, no mógłbym tak wymieniać i wymieniać. W zasadzie nie funkcjonuję bez amerykańskich big techów i jeszcze mam je w portfelu, więc mogę na nie narzekać, ale trochę jestem hipokrytą, bo nie dość, że z nich korzystam, ciągle im płacę, to jeszcze mam ich w portfelu inwestycyjnym, więc to jest dosłownie niemożliwe, żeby z tego błędnego koła wyjść. I chyba nie chciałbym tam dorzucać kolejnych instytucji, więc na ten moment wolałbym zostawić pieniądze na naszym europejskim kontynencie. No i jeszcze jeden istotny czynnik z tej perspektywy takiej wojny cenowej i nie tylko, jeśli chodzi o polskich klientów. W Polsce od 2022 roku coś się zmieniło. W polskim inwestorze są dwa wilki. Jeden chce wspierać polskie instytucje i pieniądze trzymać w rodzimych kontach, jasne, bo wiadomo, ale drugi część pieniędzy chce ulokować w instytucji zagranicznej, bo gdyby coś tam złego się zadziało, to jakaś część oszczędności zostanie na rachunku gdzie indziej. No właśnie, w Danii, w Saxo, a może w Niemczech, w Trade Republic?
A może za oceanem? W Robinhoodzie? To jest ten czynnik, który będzie znowu grał na niekorzyść polskich brokerów. Nawet jeśli będzie ta dywersyfikacja, tu mam IKE, tu mam IKZE, ale jakieś tam pieniądze na wszelki wypadek lepiej będę miał poza polskim sektorem finansowym. To jest z nami od 2022, nie udawajmy, że nie ma, a moment, w którym rosyjskie drony spadają z polskiego nieba, wydaje mi się, że nie zmienia się ta sytuacja absolutnie, o centymetr się nie przesunęła ta nasza chęć do zabezpieczenia się na czarną godzinę. A co my, klienci, z tego wszystkiego mamy? Coraz lepsze oferty, coraz lepszy wybór, jasne, coraz tańsze produkty, coraz większą presję konkurencji. Kilka lat temu minister finansów musiał ustawą obniżać opłaty w funduszach. Dzisiaj mamy walkę o to, kto da lepsze warunki i darmowy handel ETF-ami. To jest super. Co jest z tym ważne, to żeby trochę rozsądnie do tego podejść, nie wskakać w ferworze ofert z kwiatka na kwiatek, z konta na konto, bo jest jakiś bonus, czy chwilowo prowizja, ale w sumie to nawet nie wiem, co tam jeszcze jest oprócz tej prowizji. Inwestowanie jest na długie lata, więc warto jest usiąść do tego i fajnie zdywersyfikować sobie swój portfel. Można mieć dobre IKE, solidne IKZE, jak macie miejsce na pieniądze, to i OIPE się znajdzie. Można mieć rachunek zagraniczny, jeśli czujecie się z tym bezpiecznie i okej. Ja osobiście jestem fanem posiadania kilku kont w różnych instytucjach, no bo jeśli już interesujecie się swoimi pieniędzmi do tego stopnia, to myślę, że ogarniecie to, żeby mieć 2 czy 3 konta, a nie wszystko koniecznie na jednym. Więc to jest spokojnie do zrobienia. Ważne, żeby robić to z głową i myśleć o długim terminie. No i oczywiście dostępie do swoich pieniędzy, wygodzie i tak dalej, ale długim terminie, czyli nie, że ja sobie zmienię tego brokera za 3 miesiące, bo to trochę nie ten sport. Ja marzę o tym, żeby nie zmieniać moich brokerów, żeby oni mi nie popsuli o te oferty, żebym nie musiał jakiegoś konta kasować, co też mi się już oczywiście w życiu zdarzało. Mam nadzieję, że po drodze będę mógł Wam tym pomóc i będę monitorował, co ci nowi zawodnicy w Polsce zamierzają pokazać i jak rodzime firmy na to reagują, ale pamiętajcie w tym całym szaleństwie o jeszcze jednej rzeczy. Koszty transakcyjne są ważne, ale ważniejsze są koszty zarządzania i koszty podatkowe. Czyli IKE przez 30 lat da Wam dużo lepszy wynik ze względu na brak podatków niż nawet najbardziej darmowe konto ever, ale z podatkiem. A kupowanie bez prowizji najdroższego ETF-a w długim terminie i tak jest bez sensu, bo ktoś obok będzie kupował ETF-a płacąc za każdą transakcję, ale ten ETF będzie miał tak niską opłatę za zarządzania, że za 30 lat i tak wyjdzie na tym dużo lepiej. Najważniejsze są koszty zarządzania, później podatki, na końcu koszty transakcyjne, jeśli mówimy o takim długoterminowym, pasywnym inwestowaniu. No a jeśli jesteście traderami, to wtedy można powiedzieć, że proporcja dokładnie odwrotna, czyli faktycznie na prowizji chcemy jak najwięcej zaoszczędzić, później na podatku, a koszty zarządzania, jakiego zarządzania sami sobie zarządzamy. A co do samej wojny cenowej, konkurencja na rynku jest dobra, mamy tego wyśmienity dowód. No i mi z perspektywy blogera fajnie móc powiedzieć o takiej wojnie cenowej domów maklerskich, bo kilka lat temu to brzmiało jak absolutna abstrakcja. Także nic, hosso trwaj, całkiem fajny ten 2025.
I chyba po tym roku nasz rynek będzie jeszcze ciekawiej wyglądał, jeśli spojrzymy też trochę branżowo na ten obraz, kto tu walczy o tego polskiego klienta, jak to miło jest być tym klientem, o którego cały świat się nagle bije. Oby tylko ta sytuacja została z nami jak najdłużej. Do usłyszenia w kolejnym odcinku, a ja tymczasem zapraszam Cię również na bloga Doradca TV i kanał YouTube o tej samej nazwie. Znajdziesz mnie na Facebooku jako Doradca TV i na Twitterze jako Tomasz Jaroszek. Jeśli chcesz zasugerować mi jakiś temat lub po prostu przedstawić się jako słuchacz i napisać mi coś od siebie, to służy do tego specjalny adres e-mail podcast@niczadarmo.pl. Mówił Tomek Jaroszek, zapraszam serdecznie na kolejne odcinki podcastu Nic za darmo.